Tylko na The Expert. Zarobki w przemyśle. Witam Was serdecznie na The Expert. Tym razem we wspomnieniach konstruktora temat wynagrodzeń. Postanowiłem wziąć na warsztat sytuację, która się dzieje u nas w przemyśle, jak te wynagrodzenia wyglądają i nieco je porównać do tej całej sytuacji spoza przemysłu, tego, co się dzieje wokół nas, żebyśmy widzieli, gdzie jesteśmy. Zacznę może od tego, że wynagrodzenie minimalne w Polsce wynosi dokładnie trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa złote. Mówię o kwocie, która ląduje w kieszeni, o kwocie, która ląduje na koncie, o tym, co dostaje się do ręki, a nie o jakiejś tam fikcyjnej kwocie brutto uwzględniającej część podatków, uwzględniającej część innych świadczeń obowiązkowych przy umowie o pracę. To jest punkt wyjścia. trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa złote. Realnie coś, co można dostać pracując w jakimś markecie na kasie. No, pracę jakąkolwiek, którą stosunkowo łatwo dostać. Jest teraz dużo pracy na rynku, mało rąk do pracy. Lud-, można dość łatwo, jeżeli się chce, znaleźć sobie pracę. Można nawet sobie wybierać poszczególne prace. Nie, to nie jest tak, jak było dwadzieścia, dwadzieścia pięć, piętnaście lat temu, gdzie był problem, żeby jakąkolwiek pracę znaleźć. Teraz ta praca po prostu jest i można tyle pieniędzy zarobić. Można spokojnie, realnie około trzy tysiące pięćset z różnego rodzaju premiami uznaniowymi dostawać na rękę. Tyle zarabiać. Pracując w administracji publicznej, co pokazuje ankieta z ponad ośmiuset osobami tutaj wpisu-, wpisującymi swoje dane, około cztery tysiące czterysta złotych netto, czyli ten tysiąc więcej. Czyli kończąc jakieś wykształcenie, znajdując sobie pracę w jakimś urzędzie, spokojna, wygodna praca, popijanie kawki, przyjmowanie tenentów, no, użeranie się z szefem jak wszędzie. Spokojna biurowa praca, już cztery i pół tysiąca złotych mniej więcej na rękę dostanie człowiek. Jeżeli chciałby zostać specjalistą od zatrudnienia ludzi, no to taki średniej klasy specjalista z kilkuletnim doświadczeniem już dostanie około pięć tysięcy złotych na rękę. To jest ta osoba, która dla nas, inżynierów, konstruktorów, automatyków, specjalistów w przemyśle, jest Tą, tym problemem, tym istniejącym realnym problemem, co takiemu specjalistowi H R odpowiedzieć w trakcie rozmowy rekrutacyjnej? Czy te moje odpowiedzi na te jego, z naszego punktu widzenia, głupkowate pytania będzie wystarczająca? My osobiście zazwyczaj H R-owców nie lubimy, nie przepadamy za nimi. Uważamy, że mają zbyt dużo władzy, uważamy ich tak naprawdę za trochę gorszych od nas, no bo to my jesteśmy ci porządnie wykształceni, ci cenni dla firmy, a oni tylko gdzieś na jakimś etapie nam mogą w czymś przeszkodzić. Albo gdzieś w jakiś sposób mogą mieć w naszym mniemaniu wpływ na nasze wynagrodzenie. Co oczywiście nie jest realnie prawdą, ale takie mamy ogólnie przekonanie. Jeszcze jest zagadnienie nauczycieli. Ludzie, którzy mają w ciągu roku bardzo dużo wolnego, którzy mają wolne prawie całe wakacje, mają sporo czasu wolnego w ferie, mają dodatkowy wolny czas w okresie jednych czy drugich świąt, często jeszcze w maju w okresie matur bądź egzaminów ośmoklasisty. To są wszystko dni wolne, których nie trzeba wybierać z urlopu. Dodatkowo mają wszystkie świadczenia, ale wynagrodzenie jednak nie jest tak wysokie. Realne wynagrodzenie średniego specjalisty, w przypadku tej ankiety prawie sześćset osób ankietowanych, niecałe cztery tysiące złotych na rękę, czyli tylko trochę lepiej niż taka osoba pracująca gdzieś na stanowisku, gdzie nie, nie jest potrzebne żadne wykształcenie, ale za to gigantyczna ilość czasu wolnego. O wiele mniej godzin, realnie godzin pracy w tygodniu, które nauczyciel musi odrobić w stosunku na przykład do normalnych czterdziestu do czterdziestu ośmiu godzin w pracy gdzieś właśnie na kasie. Także wbrew pozorom nie taki zły zawód. Same statystyki nas w przemyśle zacznę od kreślarza C A D. Co prawda tylko niecałe sto pięćdziesiąt próbek, pokazujących cztery tysiące czterysta złotych. Realnie wystarczy mieć ukończoną szkołę średnią, wystarczy być oblatanym w jakimś programie kadowskim, mieć skończone technikum i bez problemu taką pracę można dostać. Znaczy to już jest znowu praca przy komputerze, dostanę ten tysiąc więcej niż na kasie, nie muszę robić studiów, jest fajnie. Jeżeli chcę jednak zrobić studia i zostać konstruktorem, zostać automatykiem, wyspecjalizować się w jakiejś branży technicznej, no to robię te studia, zostaję na przykład konstruktorem i dostaję na rękę tyle samo, co taki specjalista C A D. Mniej więcej, oczywiście to jest średnia. Tutaj mamy dość dużo próbek, prawie trzy tysiące próbek w tym badaniu. I ten młodszy specjalista, inżynier, konstruktor dostanie podobne pieniądze jak ten specjalista od C A D-u, z tym, że on się może rozwijać. On może z biegiem czasu zarabiać coraz więcej. Popracuje kilka lat, Średnio jego pensja wzrośnie już do pięć tysięcy czterysta na rękę. Po kolejnych tam latach, kiedy stanie się starszym specjalistą, już dostanie pod siedem tysięcy na rękę. To już jest fajnie, jest jakiś tam progres, można się rozwijać, widać jakiś wzrost. Człowiek nie zostaje tylko na jednym etapie, gdzie skończył tą szkołę średnią i niewiele więcej jest w stanie zarobić. Z mojej perspektywy jest to wszystko słabo. Kiedy ja wchodziłem na rynek pracy, było to około dwadzieścia lat temu, moje pierwsze wynagrodzenie jako konstruktora było, przekraczało trzykrotność minimalnej pensji krajowej. Czyli gdybyśmy to chcieli przełożyć na dzisiejsze czasy, to taki młodszy specjalista powinien zarabiać około dziewięciu, dziesięciu tysięcy złotych na rękę. I kiedy czasami pytam się ludzi, którzy nie mają zielonego pojęcia o tym, jak wygląda rynek, pytam się ich, ile twoim zdaniem taki inżynier, konstruktor powinien zarabiać taki w przemyśle, który projektuje jakieś komponenty do samochodu albo do samolotu, no to ci ludzie od razu mają przypuszczenie, że to powinno być w ich ocenie mniej więcej na poziomie dziesięciu do piętnastu tysięcy złotych. No, to jest ekstremalna fikcja. Znamy swoje zarobki, widzimy jak jest i czujemy, że nie jest fajnie, czujemy, że to nie tak powinno wyglądać. Nie po to tak długo się uczyliśmy. Kolejnym przykładem, który wziąłem na warsztat, jest automatyk. Taki automatyk średnio zarabia o mniej więcej tysiąc złotych więcej niż konstruktor. W przypadku takiego specjalisty z kilkuletnim doświadczeniem, a starszy specjalista już w tym zawodzie sięga nam powyżej siedmiu tysięcy złotych. To są ci ludzie, którzy muszą zarabiać więcej, ponieważ z punktu widzenia naszego pracodawcy, naszego szefa, właściciela firmy czy poszczególnych menadżerów, to to jest ten człowiek, który ratuje sytuację na produkcji, gdzie konstruktor coś spierdzielił i trzeba to potem po nim naprawiać. Nie widzi się tego, o jak wiele rzeczy konstruktor zadbał, żeby firma mogła w ogóle istnieć na rynku, zarabiać i sprzedawać te swoje produkty. Widzi się tylko negatywy, pozytywów się już nie dostrzega. Trochę to jest niesprawiedliwe, przynajmniej w mojej opinii. Jest jeszcze taki wątek jak specjalista do kontroli jakości. Jest to człowiek, który nie musi być specjalnie wykształcony. Dobrze, żeby miał tam technikum, dobrze, żeby miał liceum. Najważniejsze, żeby przyszedł i zgodnie z wytycznymi kogo? Konstruktora. Zgodnie z wytycznymi konstruktora dokonywał inspekcji produktu końcowego na linii na przykład, czy ten produkt spełnia wszystkie parametry i można go sprzedawać. Taki specjalista dostaje mniej więcej Podobne pieniądze, może jakieś osiemset, tysiąc, tysiąc dwieście złotych mniej niż konstruktor, od którego przyszły do niego wytyczne. Czy tak rzeczywiście powinno być? Czy to powinna być tak mała różnica? No, starszy specjalista kontroli jakości jest w stanie według tej ankiety zarabiać cztery tysiące osiemset złotych, a młodszy konstruktor, który potencjalnie daje mu wytyczne, zarabia mniej. Tu jest wykształcenie, tu jest zupełnie inna odpowiedzialność, zupełnie inne wymagania, a wynagrodzenie dziwnie podobne. Inżynier jakości zarabia już trochę lepiej niż taki specjalista do spraw jakości. Zarabia podobnie jak ten inżynier konstruktor, ale znowu niewiele więcej niż człowiek, któremu zleca wykonanie konkretnych czynności na linii produkcyjnej. To wszystko wydaje mi się nie idące we właściwym kierunku.
Skoro jeszcze tu jesteś, to widocznie Ci się podoba. Zostaw lajka, bo dzięki temu ten materiał poniesie się dalej.
Programista C N C to jest coś, co z mojego punktu widzenia jest bardzo, bardzo niefajne. Człowiek, który odpowiada za zaprogramowanie maszyny, który ma sporą odpowiedzialność, gdzie mogą zaistnieć duże straty finansowe na materiale, na narzędziach, na urządzeniu. On to musi zrobić dobrze, to musi wszystko zadziałać, to musi być wszystko porządnie zrobione. I on zarabia znowu podobne, nieco mniejsze pieniądze niż inżynier konstruktor. Ale ten człowiek ma na sobie też sporo odpowiedzialności, właśnie fizycznie w tych stratach, które mogą zaistnieć, kiedy on popełni błąd. A równocześnie, patrząc nieco inaczej na trochę inną gałąź rynku, czyli na też programistę, kogoś, kto robi coś podobnego jak on, ale programuje w Javie, no to ten człowiek dostaje przy podobnym doświadczeniu już osiem tysięcy złotych, a nie pięć. Jeżeli już jest starszym specjalistą, dostaje już naście tysięcy złotych na rękę. Dostaje te dwanaście dwanaście tysięcy złotych na rękę wypłaty, podczas gdy starszy specjalista z wieloletnim doświadczeniem na programowaniu C N C wyciąga pięć i pół tysiąca. A ten programista w Javie, on popełni błąd, to nic się nie stanie. Poprawi i będzie działać. Nie będzie strat. Trochę to też jest niefajne. Coś tutaj nie działa, coś na tym rynku nie funkcjonuje do końca tak, jak powinno. Parys tutaj się buja. Parys!
Parys, chodź. On tak chrapał. Chodź, hop. No hop, hop. Chodź, chodź. No, przywitaj się. No chodź bliżej. Tak, tak. To jest, to jest Parynio. Właśnie. Taki mały przerywnik. No tak, dobrze. On tu będzie dzisiaj trochę chrapał. Idź się połóż. Przejdźmy w innym kierunku. Specjalista do spraw zakupów, bądź specjalista do spraw marketingu, bądź specjalista do spraw sprzedaży. Troje ludzi robiących mniej więcej niby różne rzeczy, ale znowu niekoniecznie wykształceni, niekoniecznie z, po studiach, niekoniecznie poświęcający wiele energii i czasu, żeby się wykształcić. Mają tutaj dochody na poziomie około czterech tysięcy złotych przy młodszym specjaliście, przy takim specjaliście już z kilkuletnim doświadczeniem pod pięć tysięcy złotych, między cztery tysiące czterysta do, do cztery tysiące dziewięćset. Czyli mniej więcej prawie, że to, co dostaje konstruktor. Znowu sytuacja dziwna. Okej, co prawda ja osobiście tych ludzi szanuję, ponieważ oni muszą wykazywać się umiejętnościami, których ja nie do końca posiadam. Czasami, kiedy widziałem maile naszego zakupowca do naszych dostawców, który w odpowiedni sposób motywował tego dostawcę, żeby on się jednak wywiązywał ze swoich obowiązków, to ja bym nie był w stanie takich maili napisać. To nie jest moja specjalność. Tutaj skupiam się przede wszystkim na relacji wykształcenie, doświadczenie, zarobki. Bo wydaje mi się, że to nie do końca na naszym rynku krajowym jest po prostu sprawiedliwe. Jeżeli jesteś już inżynierem sprzedaży, czyli masz ten tytuł, masz trochę doświadczenia w inżynierii i zaczynasz sprzedawać, no to twoje stawki są już zupełnie inne. Specjalista dostanie cztery tysiące czterysta na rękę, a ty w takiej sytuacji dostaniesz sześć tysięcy czterysta, dwa tysiące więcej. Jeżeli jesteś starszym specjalistą, to dostaniesz już ponad siedem tysięcy, gdzieś pod osiem, gdzieś podobne wynagrodzenie jak starszy konstruktor. Trochę to zależy od preferencji, czy wolisz iść w tym kierunku, czy w tamtym. Im masz więcej doświadczenia, te dochody rosną, rzeczywiście, no bo jesteś coraz efektywniejszy, jesteś coraz lepszy. Jednak skala między tym, na przykład, tym inżynierem sprzedaży, a osobą sprzedającą na kasie, no to tutaj jest tylko różnica trochę ponad dwukrotna. Według mnie za mała. Powinien to być przelicznik mniej więcej, mniej więcej trzykrotny, żeby to miało wszystko sens, żeby to wszystko jakoś bardziej właściwie społecznie działało. Przynajmniej taki jest mój punkt widzenia.
Nie zgadzasz się z nim? Chętnie poznam Twoją opinię. Kiedy jesteś inżynierem produktu, to znowu możesz zarabiać więcej niż będąc tylko inżynierem konstruktorem. Też jest tutaj kilkaset złotych więcej. Tutaj też musisz w zależności od firmy wykazywać się, być ogarnięty w umiejętnościach miękkich. Ale to też wszystko bardzo zależy od specyfiki firmy, specyfiki rynku, konkretnego nazewnictwa stanowiska. Ogólnie wciąż te, ci starsi specjaliści, w mojej ocenie ich wynagrodzenia w naszej branży, tej twardej, technicznej, są w jakiś sposób zaniżone. One się w, w czasie uległy degradacji. Kiedy ja zaczynałem pracę, ten poziom wynagrodzenia jednak dużo bardziej odstawał od tych zawodów, gdzie, w których pracowali ludzie niewykształceni. Coś tutaj się nie, dzieje nie tak, coś tutaj nie działa. To będzie miało bardzo negatywny wpływ na młodych ludzi, na tych, którzy będą wybierać dla siebie ścieżkę zawodową, będą widzieć, że po prostu nie opłaca im się wkładać taką ilość wysiłku i energii w trudne studia, żeby dostawać stosunkowo nieduże pieniądze, że może lepiej, bardziej opłaca się iść w innym kierunku. I w ten sposób tworzy nam się świat, gdzie oddalamy się, gdzie naprawdę w mojej opinii oddalamy się technicznie od Azji, oddalamy się od Indii, oddalamy się od Chin, gdzie ta różnica zarobków jednak jest bardzo duża. Nie wygląda to tak jak u nas. To nie jest w mojej opinii dobry prognostyk na przyszłość. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne wspomnienia konstruktora.